Wielu osobom rozpoczynającym swoją przygodę z rachunkowością nauka księgowości kojarzy się z toną podręczników, z nudnymi wykładami, ze wkuwaniem setek przepisów na pamięć, ze znużeniem, zniecierpliwieniem, ze zniechęceniem, z porażką. A co gdybym Ci powiedziała, że tak wcale nie musi być? Że księgowości można nauczyć się w przyjazny i prosty sposób? Pewnie mi nie uwierzysz, ale ja też tam kiedyś byłam. Ponad dwadzieścia lat temu ja też zdobywałam wiedzę z rachunkowości. Pamiętam, że uczyłam się do jakiegoś przedmiotu związanego z rachunkowością finansową, studiowałam przepisy i kompletnie nie mogłam zapamiętać, co i jak się księguje. Miałam wrażenie, że się poddam. I wtedy uratował mnie mój wykładowca, który powiedział: przepisy zostaw na boku, zawsze pamiętaj o podstawowych zasadach rachunkowości. Nagle okazało się, że coś, co wydaje się trudne i skomplikowane, można przedstawić w prosty i przyjazny sposób. I dzięki tej radzie udało mi się zdobyć wiedzę księgową i pierwszą pracę w zawodzie, a potem i kolejne. Dziś swoją wiedzą i doświadczeniem dzielę się na stworzonej przeze mnie pierwszej w Polsce platformie do nauki rachunkowości online. To w moich kursach stosuję właśnie autorską metodę FOCUS, w której krok po kroku, bez założenia, że coś już wiesz, dzielę się swoją wiedzą księgową. Dzięki niej możesz właśnie w prosty, przyjemny, łatwy i przyjazny sposób nauczyć się rachunkowości. Dzięki tej metodzie dziesiątki tysięcy osób zdobyły wiedzę księgową i pracę w zawodzie. Codziennie dostaję jakiegoś maila, w którym ktoś dziękuje mi za to, że mógł zdobyć tą wiedzę księgową w ten sposób. Koniecznie zajrzyj na platformę Mentoris, żeby przekonać się, jak wyglądają kursy, poznać opinie kursantów i zdobyć swoją wiedzę księgową. Jeżeli tylko chcesz zrobić swój kolejny ważny krok w kierunku zostania księgowym, to koniecznie zajrzyj. Mam nadzieję, że do zobaczenia.